Się koszulę ubrałem.
Window. To jest niebywałe, drodzy Państwo.
Że mikrofon...
Od poniedziałku do wtorku nic tu nie drgnęło, ale mikrofon.
<laughs> No ale to wiesz, no codziennie tu przychodzimy, Karol.
Wiatr bardzo mocno duje. Podoba mi się, że tak dotykasz tego mikrofonu, tak zawsze z tym pietyzmem. Tak smyr, smyr, no, że to jest na grubość palca, nie?
No bo sprawdza...
Że w tej przestrzeni, wiem, żeby nie wchodził, wiem.
Nie, no Dobra, ja mam pytanie, Karol, do ciebie. Bo jest taki test, porywają cię, ale żeby nikt się nie zorientował, że zostałeś porwany, pozwalają ci prowadzić twoje social media.
Ja chcę zachować pozory. Bez sensu totalnie, no kontynuujmy.
Pytanie brzmi, w jaki sposób coś przemycić w tych social media, żeby zdradzić, że zostałeś porwany, ale żeby porywacze się nie zorientowali. To jest ta zagadka, to jest to, co przygotowałeś?
No nie, jest milion sposobów i idealnym case'em chyba na to wszystko jest trochę Britney Spears.
No, na przykład.
Britney Spears jest ubezwłasnowolniona od chyba 12 lat. Jest pod kuratelą swojego ojca i siostry? Nie pamiętam dokładnie. Pewnie jak czytaliście, to wiecie lepiej.
Hi guys, just checking in with all of you who are concerned about me. All is well. My family has been going through a lot of stress and anxiety lately, so I just needed time to deal. But don't worry, I'll be back very soon.
To, że ludzie się martwią, to nie jest żaden dowód ani powód do czegokolwiek. Więc ludzie to się zawsze będą dopatrywać rzeczy, których nie ma, żeby zająć czymś głowę, nie?
O kim o... Musimy razem.
Kiedy ostatnio byłeś w kościele?
Wczoraj.
No widzisz, jak się Lekko Stronniczy zmienia? Jakie to jest nieprzewidywalne?
<laughs> A kiedy ty ostatnio byłeś w kościele?
<laughs> Jaka... Niedawno, ale dawniej niż ty. Nie wczoraj.
No właśnie, widzisz, jak się LS zmienia?
Ale jutro będę.
<laughs>
Zakazane piosenki na ślubach, Karol. Jaka piosenka, Karol, grała na twoim ślubie, jeśli pamiętasz? Czy żadna?
Nie było, nie wybieraliśmy żadnych piosenek nietypowych. Byliśmy na spotkaniu z panem organistą i po prostu nam zaprezentował ze swojego repertuaru klasyki i ja poprosiłem o klasyki.
Mhm, mhm. Mhm.
Ja uważam, że jak ślub, to jednak klasycznie Jan Sebastian Bach, Mendelssohn.
Do internetu trafiła lista zakazanych...
A ty nie, do twoim co było?
Ja chyba nie miałem.
Wy nie mieliście jakichś smyczków na ślubie?
A może miałem? No nie pamiętam, ja wtedy mało wierzący byłem.
Mi chodzi o piosenki, które grali.
No dlatego się nie skupiałem za bardzo na tym wtedy. Teraz byłoby dla mnie ważniejsze.
A, skupiałeś się na jedności ze swoją żoną? A jaka była noc poślubna?
No dopiero.
Fajnie było?
Nie będę co gadał.
Ale czy było fajnie?
Fajnie było.
No widzisz.
Kościół zabronił... No to ty byłeś wtedy na dole, ja byłem na górze.
W trakcie mojej nocy poślubnej.
That's what she said. Ja byłem na dole, ty byłeś na górze, naprawdę? W trakcie twojej nocy. A gdzie była Monika w tym wszystkim?
Kościół zabronił wykonywania niektórych... No to nie jest właśnie tak, że Kościół zabronił wykonywania niektórych utworów muzyki popularnej ze względu na nadużycie i traktowanie uroczystości ślubnej bez należytego szacunku. Wśród piosenek zakazanych, jak dotarł one do niepełnej wersji dokumentu, mnie nie przekonują za bardzo tego typu jakieś takie zestawienia, bo ja wiem, że one nie są prawdziwe. To jest bardziej coś takiego, że gdzieś tam może chodzi o takie piosenki, a nie inne. Tak samo jak są takie strony, na przykład katolik nie może słuchać takiej muzyki, nie? I masz na przykład Korn.
Kliknij.
Lista zakazanych metalowych utworów została ujawniona.
Dawaj. Ujawniona.
O.
Ale fajnie w tym jest jakiś chyba...
Avicii, Beyoncé, Britney Spears, Bruno Mars, Celine Dion.
Avicii?
Celine Dion, stary.
Przepraszam, czemu ci artyści?
Justin Bieber, Kanye West, Katy Perry.
Czemu Gregorian nie można słuchać? Ameno, interino, adamare, ameno, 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 amero.
Więc na liście zakazanej mamy tak: All You Need Is Love nie można, Ed Sheeran Perfect nie można, Jan Sebastian Bach Ave Maria nie można.
Dlaczego?
Dlaczego?
I tu to, bo widziałem to.
Bo to jest świeckie.
No ale...
Karol, proszę cię. Leonard Cohen, Alleluja nie można.
A przepraszam, czy Mendelssohn?
Ale Mendelssohn też niekoniecznie powinien być.
Widzisz go gdzieś tu? Że to jest normalny, świecki kompozytor.
No. I może też nie powinien.
No, tak samo jak
No i powinien trafić na tą listę być może. Mieczysław Fogg, Serce Matki. Josh Groban, You Raise Me Up.
You raise me up.
Piotr Rubik, a jak jest, patrz, jak jest Leonard Cohen, Hallelujah, to może też powinno być Tłum i Andrzej Duda. Andrzej
Andrzej Duda, Andrzej Duda i wszyscy!
Duda.
Andrzej Duda, Andrzej Duda. On piękny jest i krasny jest, ten Andrzej nasz jedzie przez wieś i pięknie nam wygląda Andrzej Duda.
Jest, Andrzej nasz, przez las. Piękny Andrzej nasz.
Zobaczcie już w te oblicze, te pysie pulchne oczy twe.
Zobaczmy już oczy twe, pysznie oczy twe.
Zobaczcie, jaki piękny Andrzej Duda.
Zobaczcie, jaki piękny Andrzej Duda.
I czemu to jest reklama księżnej Diany?
Obowiązuje... Która śpi? No bo ludzie lubią klikać takie, to jest...
Ja właśnie mam ochotę kliknąć.
No właśnie, widzisz. Lista obowiązuje w diecezji płockiej. Powstała także druga lista piosenek rekomendowanych przez Kościół.
Płockiej. O!
Diecezja płocka poszła o krok dalej, aby mieć pewność, że podczas ślubu nie zostaną wykonane piosenki, które nie są rekomendowane. Powstał specjalny kurs.
Mhm.
Artyści będą mogli zapisać się na zajęcia, na których dowiedzą się, jakie dokładnie zasady obowiązują. Otrzymają legitymacje, które uprawnią ich do śpiewania podczas ślubów.
To wcale nie jest kolejny skok na kasę, na wyrabianie jakiegoś dokumentu, który nie jest potrzebny do niczego.
Często, Karol nie jest, ale ty tani jesteś w tych.
Ja jestem tani, a oni są drodzy, Włod.
Proszę cię, Karol.
Żart?
Ty zawsze Myślisz, że kościół...
Ja wiem, przecież ślub co łaska, ale nie mniej niż 1500, nie?
Karol, kiedyś będziesz na kolanach przepraszał za wszystkie swoje głupie żarty z kościoła. Ja tylko chciałem jeszcze dopowiedzieć do tego artykułu i ogólnie do tego tematu, że wydaje mi się, że to na przykład moja opinia może być niepopularna, ale ja się trochę zgadzam właśnie z tym, co tutaj chcą zrobić, bo ślub w kościele to nie jest ślub w urzędzie stanu cywilnego, w sensie...
No.
<laughs> Karol, proszę cię!
I wszyscy! Prezydent miał łzy w oczach, w Skoczowie zaśpiewali dla Dudy słynny przebój. Slow-mo. Tu jest Polska.
Bo ślub w kościele to jest sakrament, to wiesz.
Ale to jest też ślub, pamiętajmy, że jesteśmy w kraju, gdzie są śluby konkordatowe, więc to jest też,
Jeden z. No ale nikt cię nie zmusza do brania.
zapisanie pewnego, podpisanie pewnego dokumentu świeckiego.
Ale w kościele. Ale w kościele.
No dobra, ale świeckiego.
Ale w zakrystii sobie podpisujesz, ale w kościele masz normalną mszę z...
Albo w kościele. Przed Bogiem i plebanem, no wiadomo.
No i tam jest ten taki element...
Nie no, sakrum, oczywiście, że, ale że absolutnie, oczywiście, że tak.
Właśnie, o właśnie.
No nie, no to nie przeczę.
No i ja nie chciałbym, żeby wprowadzając piosenki zwykłe, wiesz...
Żeby było jasne, nie przeczę, nie przeczę. Ale Włod, ale to się nie wprowadzają w swoim ślubie. Ja nie rozumiem takich rzeczy. Nie, to serio, no come on, bo przychodzi ktoś i mówi, że nie można i nie wierzę, że nie chodzi tu o skok na kasę, jeżeli chcą robić jakieś legitymacje, jakie piosenki można robić, trzeba będzie chodzić na kurco, bo jak ktoś jest organistą, czy śpiewa w kościele, to jeżeli ktoś go wziął na swój ślub, to znaczy, że go już pewnie słyszał i uważa, że to ładnie śpiewający czy ładnie grający artysta.
Ale normalnie... No nie...
Jeżeli ktoś chce mieć i ksiądz prowadzący mszę, ksiądz udzielający ślubu, pozwala na zagranie takiej piosenki.
No ale to jest... Ale właśnie to jest tak, że dzisiaj mogę sobie pójść, wybrać na przykład to albo to, Piotra Rubika, albo pozwalają na to, tak?
Nie, no. No pamiętaj, że to jest często bez słów. To jest często melodia tylko. To jest bardzo często melodia zagrana.
Czyli można mieć teraz.
No oczywiście, że tak. A czemu nie? No ale serio, czemu nie? Oczywiście w tych twardych elementach mszy, tak? Czyli elementy na początku, czytania, podniesienie, tak?
Mhm.
Przeistoczenie. Tutaj mamy melodie, które są stricte kościelne, to się nie podmienia. Te piosenki zawsze są grane tylko na koniec, ewentualnie w momencie rozdawania komunii świętej. To już leci parę piosenek, tak? Bo wierni idą po komunię, tak? Więc mamy pierwszą piosenkę jakąś tam kościelną i potem już lecą.
To jeszcze na początek możemy się zgodzić, w sensie, że przed mszą.
Nie, przed mszą, absolutnie nie. Absolutnie na wyjście, nie, nie, nie.
Czemu nie? Wiesz, no jak idziesz brać ślub do kościoła, no to idziesz tam właśnie składać przysięgę też przed Bogiem, nie?
Kocham wesela. Uwielbiam. Mhm.
Po prostu chodzi mi o to, żeby mieć świadomość,
Kobieta jest dziewicą, mężczyzna jest prawiczkiem. Wszystkie te rzeczy są na miejscu.
żeby mieć świadomość, w czym się uczestniczy, no nie? A jak się wsadza...
A ta piosenka to zepsuje?
No na pewno nie jest tak, że jedna piosenka wszystko zepsuje, no nie?
No właśnie, no dokładnie. Dobrze powiedziałeś.
No ale kamyk do kamyczka będzie kokosza.
No. No ale no nie jest tak, że w połowie piosenki przyjdzie ci Pantera i będzie grać resztę mszy. Dawno temu, jak Metallica chyba po raz pierwszy przyjechała do Polski, po raz pierwszy, jeszcze Komuna zagrali na czymś weselu.
No.
Iron Maiden.
Iron Maiden.
Pardon, pardon.
Ta, Smoke on the Water, tak jest.
A pamiętasz, Karol, jaka była piosenka do mojego pierwszego tańca? One day.
Wziął Włodek Monikę, zatańczy Duda, Andrzej Duda.
Andrzej Duda.
Zobacz, jak pięknie on rządzi nam tą Polską, o Andrzeju Duda.
Gdzie nasz? Julia napisała: dzień dobry, mam bardzo ważne pytanie do was. Nie wiem, czy to jest takie ważne. A być może w pewnym stopniu również do waszych szanownych małżonek. Mianowicie, co zrobić, żeby mieć męża jak wy? W sensie, który jest tak cudowny jak wy, czyli takiego jak mają wasze żony.
Znowu feel good content, no nie wierzę w to, no nie wierzę w to, ja nie wierzę.
Wiecie co? Proszę o odpowiedź i pozdrawiam.
Jak to jest, że Włodek pisze z subkont maile na zapytajlekkostronniczych@gmail.com, wybiera te maile, nazywa je Julia i mówi: nie, nie, Karol, mam mail.
Feel good content. Ale właśnie nie. Feel good content. Nie.
I co jest treścią maila? Jak to jest, że Włodek jest taki super?
Dobra. No to napisz do niej i spytaj, czy jesteś prawdziwą osobą.
Jak? A Włodek, jak to? I'm not a robot.
<laughs> No ja nie będę jej spisał, zobaczysz, że odpiszę.
Jak to jest, że jest... Jak to jest, że Włodek jest taki super? Jak to jest?
Ale nie, bo ja specjalnie wziąłem tego maila, żeby pokazać, że tak nie jest Julka.
Nie wierzę w to.
Julka, tak nie jest i jakbyś zapytała, zapytaj nasze żony, że...
Jest. Włodek jest najlepszy. Zapytaj nasze byłe. I teraz tak zrobić z nimi wywiad. Włodek? Szuja szmata, nienawidzę typa, czaisz? Taki wiesz, taki ran.
Mogłoby tak być.
Karol? Kurwa, jak dobrze, że z nim nie jestem. Jezus Maria, jakie to było mocne. I teraz wysłać to Julii, nie? I Julia tak, aha.
No to się może wydawać, że my jesteśmy tacy super.
Jesteśmy jeszcze lepsi w rzeczywistości. Ja robię tak doskonałe ratatouille oraz niesamowity jestem w łóżku.
No nie jest tak.
Każdy o tym wie, kto ze mną był. Jak ja byłem na dole, Włodek na górze. To już stara historia, doskonale o tym wiecie. To było oczywiście na jego ślubie.
Nie wiem, ja nie wiem, jak się szuka męża. Tym bardziej, że nie szukam męża, tylko żony, nie?
No. Męża.
Więc ja nie wiem, jak się szuka męża.
Na dyskoteki się chodziło za moich czasów, nie? Albo w Śmigusa, Dyngusa się dziewczyny polewało wodą.
Właśnie nie, no nie na dyskotece, bo tam się właśnie może znaleźć kogoś, kto nie będzie dobrym partnerem na przykład.
Ale czemu? Czemu na dyskotece nie można znaleźć dobrego partnera?
No nie no, nie mówię, że nie można, że jest to niemożliwe, ale jest to na pewno dużo trudniejsze niż w oazie na przykład.
Dlaczego? A w oazie. A ty byłeś kiedyś w oazie?
Nie.
No właśnie.
Musimy kończyć, bo...
Jakbym ja ludziom powiedział, w jakich ty miejscach byłeś.
W jakich miejscach byłem?
No.
Bo ty mnie zaciągnąłeś tam.
Zaciągnąłem.
<laughs> Zaciągnąłeś mnie.
<laughs> Zaciągnąłem. Teraz ludzie będą myśleć bardzo mocno, co to były za miejsca.
Jutro o 18:00 nowy odcinek na kanale Lekko Stronniczy, a do tego czasu Julka, trzymaj się ciepło, a wy bądźcie lekko.
Trzymaj się ciepło. Stronniczy.